Tak więc witajcie moi drodzy Ludkowie w czwartym, przedostatnim już pojedynku dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego planeswalker decków. I mój to jest dwa tysiące dwudziesty jeden Teferi.
A, a mój jest y, ja...
Mój, mój Yanling.
Mój Jan, mój Yanling dwa tysiące dwadzieścia.
Tak więc zapraszamy na pojedynek. Tak więc przechodzimy już do rozgrywki. Ja przekładam standardowo.
A ja wzdychacza.
Dobra. Eee, zielone kostki. dziesięć. jedenaście. Dobra.
Jak?
Mówi, że ty zaczynasz.
Ja, ja zaczynam.
Dobra. Dobieramy. Raz, dwa, trzy, cztery. Trzy, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra.
Ja zostawiam.
No to zaczynaj.
Quad, y, Quadland kończę.
Oj. Dobieram, bo jako drugi ten. Kładę land i kończę.
Dobra, dobieram. Y, Quadland. Tapuję i wchodzi kreaturka.
Okej. Dobieram. Kładę land. Czy on ma flying? Nie, on nie ma flyinga, szlak by to.
Hmm.
E, szczerze, mamy problem. Dobra, kończę turę.
Ty masz problem. Ty masz problem.
A no mam. Ciężko to ukryć. Ej, popraw ta talia. Żeby ona tak łajzowsko nie wyglądała.
Teraz to wygląda trochę jak y, wąż taki.
E, ty, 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 ty. Dobra.
Dobra, y, hmm. Tapuję trzy, wchodzi kreaturka.
Już?
No już tworzę armię, nie?
Okej. Dobra, e, kończysz?
Kończy.
Dobra, dobieram. Kładę land. I teraz czekaj, kosztuje dwa mniej, czyli dwa kosztuje. Tapuję w dwa. Wracam ci to do ręki i dobieram kartę.
Ty niedobry człowieku.
Kończę turę.
Dobieram. Kładę. Dobra, to tym razem tapuję cztery i wchodzi. Łabądź.
Labądź, okej, dobra. Kończysz?
Tak.
Ty w ogóle nie wykorzystujesz możliwości tego.
Eee! Faktycznie.
Kładę land.
Mm, co mnie będzie bardziej bolało póki co? Dobra, tapuję w trzy. On się tapuje i nie odtapowuje się już. Dopóki nie zdejmiesz tego.
Nie, on mi z, on mi stapował kreaturkę.
Tak. Tak, to permanentnie praktycznie. Dobra. Kończę turę.
Dobieram.
Mhm.
Kurde. Kładę land.
No.
E, I... I...
Tali Planeswalkera, który dobiera, nie mam dobierania. Super.
E, wchodzi ten i no za, zadam tym.
Się za dobrze nie czujesz teraz.
Czemu?
Dobra, kończysz?
No.
Dobieram.
Czemu się za dobrze nie czuję? Ja się dobrze czuję.
Dobra. Um.
Ale nie za dobrze, ale dobrze.
To świetnie. Tapuję znowu w trzy. On się nie odtapowywuje.
No możesz mi nie zatapowywać?
<laughs> Ja nic innego w tej grze nie mogę robić.
No nie!
Nie no, ja mówię poważnie, to, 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 to. Ja jak szybko nie znajdę jakiejś odpowiedzi na ciebie, to...
A to jest enchant, enchant.
Tak, enchant.
Nie. Quadeland. Yy. No ja zaatakuję.
Tak po dwa będziesz mi pingował. Ping, ping, ping.
Ping, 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 ping.
Dobra, dobieram. Tak! Tak!
Nie, w końcu.
Tak!
Nie.
Tak, w końcu mogę grać.
A ja nie mo- a ja nie mogę.
Znaczy, przez następne dwie sekundy, ale mogę. Dobra, więc tak. Tapuję jedną, wrzucam opta, patrzę na górę talii, czy mi się karta podoba, podoba mi się, dobieram. Tapuję drugą, wrzucam drugiego opta, patrzę na górę talii, czy mi się karta podoba.
No co?
<laughs> Podoba mi się. Dobieram. Ej, to jest jakiś żart w tym momencie.
Serio?
Tapuję trzecią manę.
No co jest? Ej, on...
Okej.
Ej, czemu ci tu jest?
Dobieram. I tapuję z tego jeszcze dwie many. I dobieram kartę.
No ej. Jak ty zaraz cały deck wymierzysz.
I nie wygram.
Serio?
Serio.
Dobra, dobieram. Ech. Kurde.
Co jest?
Klątwa.
Aha. To dobrze.
Klątwa mi wleciała. Nie wierzę w to.
Dobra. Mm.
Zaatakuję.
Okej. Na czternaście schodzę. Dobieram kartę. Serio. Więc tak, to wygląda, to, to generalnie wygląda tak. Yy, tapuję dwa. Dobieram dwie karty, bo ona dobiera jedną plus yy, za kopię z cmentarza.
No mówię, no ty dobierzesz cały deck.
Raz, dwa.
Yy, tapuję znowu dwie many. Yy, i dobieram trzy kar... Czekaj, wróć. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To nie, nie tapuję dwóch, wróć.
Obudź, obudź mnie, jak dobierzesz cały deck.
Ale za to mam, jako że tu dwa stapowałem, to tu mam cztery. Tapuję cztery, nie, tapuję dwie, bo to kosztuje mniej. E, to, co, co, cofam ci to na rękę i dobieram kartę.
O nie. No wiesz ty co. I ty, Brutusie.
Dobra, i jakby to powiedzieć, yy, kończę turę.
Nie. Dobra, to dobieram.
O Boże, co, co, za, co za runda.
W końcu coś, Jezus Maria.
Nie! Step back!
Czek... Czekaj, e...
Czemu twoja mój Yanling leży?
Co?
Czemu twoja mój, mój Yanling leży?
Oj, przepraszam.
Dobra.
O, teraz dobrze. E... Dobra, kładę land.
O panie, jaka galeria.
Jeszcze nie skończyłem z landami, nie.
Mhm.
E... Kurde, czemu ja robię echo? Hmm. E...
Nie wiem.
Tapuję cztery, wchodzi ten. Tapuję trzy, wchodzi ten.
Okej.
Kurde, bo ruszyłem niebieską.
Dobra, kończysz?
Czekaj, e, enter the battlefield, tap target creature.
No ale ja nie mam target creature.
A.
Dobra, kończysz?
Mhm.
Dobieram. Kładę land. Ile tu mam? siedem, tak? O, to będzie prawie perfekcyjnie. Więc tak, tapuję najpierw cztery. Wchodzi to Tom Anima. I teraz tap, tapuję y, jedną.
O nie, on coś wystawił.
Tapuję jedną. Wchodzi pod niego y, plus jeden, plus dwa, czyli ma pięć na cztery.
Mhm.
Hmm. Dobra. I powiem ci, tapuję jeszcze jedną manę. Wycofanie tego do ręki.
No. Ja ci dam wycofanie tego do ręki.
I kończę turę.
Dobra. Dobieram. Of course, co to może być?
No, no cóż.
Hmm.
Weź sobie jakoś te landy poskładaj.
Czekaj.
O.
Czekaj, jest, ja sobie pod arty to zrobię.
No.
O.
A ja, a ja pod tego, pod Tetrisa.
<laughs> Ej, ale ja sobie na serio to podarty.
<laughs> Dobra, już. Nie kombinuj.
Cicho, ja to zrobię.
To robisz, to robisz.
Dobra.
Dobra.
Jest zrobiony podarty. To y, tapuję trzy, chodzi ten i
Mhm.
return to, y, wraca ci.
Do ręki. Razem z aurą, dobra. Okej, kończysz turę?
Atakuję tym.
No, szlak. jedenaście, dobra. Dobieram kartę. Ui, piękny land.
<laughs>
A ty nie masz pięknego landu, chłe, chłe, chłe.
Kiedyś go znajdę.
Nie, nie masz w talii. To nie ten, nie to rozszerzenie.
No szlak by to.
Dobra, kładę. E, tapuję cztery. Wchodzi oczywiście mantle. Tapuję drugie cztery. Wchodzi drugi mantle.
Ej, no to już, to już jest armia, to się, tak się nie robi.
I kończę turę. Panie, ty masz flying.
A.
No, to jest, to jest armia, tak? Ty wygrasz flyingiem.
Kolejny land.
Kurde. Ej, nie mam się czym bronić.
Czekaj, <laughs> dobra, pod to.
Okej.
Mhm. Eee. Czekaj, bo mi się tak nieładnie. Stapuję dwa i wchodzi gość.
Okej.
Te, a to może tu, tutaj?
Jak wolisz.
Czekaj. <laughs> Cicho. O.
Dobra. Kostki sobie dalej odsuń. Dobra, i co, kończysz turę?
Eee. Mm, zaatakuję tym.
Za dwa, okej. Okay. Dziewięć, dobra. Dobieram. Kładę land, oczywiście odtapowuję wszystko. Zaraz spadnie mi mana. Odtapowywane, okej. I teraz tak. E, tapuję dwa.
O nie!
Okej. I teraz tak, tap, tapuję dwie znowu. Dobieram e, trzy karty, bo tu już są dwie Frantiki i tu jest jedna, czyli to są trzy. Dobieram.
Mówię, ty dobierzesz zaraz całą talię.
Raz, dwa i przegram. Trzy.
Nie, nie przegrasz, ja ci to mówię.
Y, tapuję dwa.
Jesteś zwycięzcą, pamiętaj.
Frantic. I teraz dobieram cztery karty z Frantika.
No to...
Dwa many dobierz cztery karty. Cztery.
Hmm. A, i te trzy tapuję i wchodzi Mystic Skyfish.
U.
No i kończę turę.
Okej. Dobra. Ech.
No nie, on ma jeszcze coś do ustawienia. No nie. A idź z tymi swoimi flyingami.
<laughs>
Owen.
Tap target creature and opponent control.
Którą, którą tapujesz?
Eee, tam.
Dobra, no się nie odtapowuję w następnej mojej turze. Dobra.
I zaatakuję tymi dwoma.
Czyli to jest za pięć.
Tak.
Jestem na czterech życia.
Ja, ja wiem, że ja to...
Ej, co z tego, że ja zdrowałem większość mojej talii?
No właśnie, ja to wygram.
No, dobieram. A dla beki sobie wystawię. Tapuję w cztery.
Dla beki znowu?
Tak, dla beki. Zresztą pokażę.
A co, co to jest?
To jest karta, która jakbym dobierał karty, to dobieram o jedną więcej zawsze. Tak.
<laughs> Nie.
Dobra, tapuję teraz w... Czy ja mam sześć? Nie, mam pięć. To tapuję w trzy. Wchodzi drugi Mystic. No i w gruncie rzeczy kończę turę.
Dobra, dobieram.
Powiem tak, żeby to poszło w odwrotnej kolejności, najpierw te ryby, a potem te zaklęcia, to mógłbym z tą walczyć. Bo one mają flying, jak ja dobieram drugą kartę.
Aha. Mhm.
A żeby mi wszystkie zaklęcia po, poszły na, na początku, to, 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 to.
To powiem ci, że jeszcze powiększam swoją to.
Serio?
<laughs> Serio.
Co to za swarming na niebieskich kartach, halo?
<laughs> Jeszcze taki. To jest, to jest smutne.
Okej. Ale ty nie czytasz kart.
Co?
Bo latające, kiedy on jest na polu, kosztują jeden mniej. Czyli teraz latające twoje kosztują dwa mniej. Nie czytasz kart. Bo zauważyłem, że ty płacisz za lata latające. Nie, nie.
A nie, to nie są latające.
Dobra. Kontynuuj.
Eee, ale to w każdym razie za, za tego, ale to w sumie i tak już się mogę rozwalić, nie?
No i tak, możesz mnie rozwalić, ja nie mam się jak bronić, bo flying.
No dobra, no to dwiema tymi. Nie, czekaj, nie, jednym, jednym i tym.
Dobra.
<laughs> Podwójne rozwalenie.
Ale ile kart, panie? No dobrze, przechodzimy do podsumowania. Tak więc, no cóż, tym razem pyrkom po prostu, że tak się wyrażę, przeleciał wszystkich dosłownie, bo miał flyingi i nie było jak go zablokować. Zdarza się.
O, ja miałem dobieranie, ale to nie służy wygranej. No ale jak widać tym, tym razem był lepszy i miał więcej szczęścia. O, zapraszam Was już na za tydzień na ostatni e, odcinek e, z tej serii versusów Planeswalkerowych, w którym zmierzymy się e, całkowicie nowym Planeswalkerem Basrim z już mocno wiekowym Planeswalkerem Ajanim. Do zobaczenia i trzymajcie się.
Hej, hej.